Zaraz zaczynamy, zaraz zaczynamy. To miasto to Mandoria! Mandorianie od zawsze cenili sobie prywatność i święty spokój. Dlatego w pewnym momencie skryli się dyskretnie pod płaszczykiem tak zwanej pomroki dziejów. Ale teraz, po wielu stuleciach, postanowili przypomnieć o sobie, uchylić nieco tę zasłonę i otworzyć swoje podwoje przed gośćmi.
Marzyliście Państwo kiedyś o tym, aby wejść w posiadanie wehikułu czasu? Takiego urządzenia, które mogłoby Państwa przenieść do dowolnego czasu i miejsca w historii świata? Ja marzyłam i choć to marzenie wciąż pozostaje niespełnione, to jestem przekonana, że przekraczając bramy Mandorii, każdy z Państwa taką podróż w czasie odbędzie.
Architekci, artyści, budowlańcy z całej Europy. I razem tworzyliśmy tego miejsce. A to miejsce niedługo otwiera bramę.
Na ulicach Mandorii słychać gwar. Cały czas z barów dobiegają opowieści. Żeglarze dzielą się z tymi, którzy oczywiście chcą posłuchać, swoimi niesamowitymi przygodami.